Witajcie, to znów ja, Natalia Lolo, zaprezentuję Wam dzisiaj moje dwie stajnie dla ogierów i klaczy ze źrebakami, dla roczniaków box, myjkę, nasze oferty, mały wybieg dla ogierów i zestaw do bryczki i do dwukołówki, do wyścigów dwukołówek. Ok, zaczynam od boksu dla roczniaków. To jest boks dla roczniaków, taki fajny, mały dla roczniaków. Tutaj jest właśnie stajnia klaczy ze źrebakami. Tutaj jest pierwszy koń shleich, Kolekta, klacz Pinto. To jest Kolekta, ma paszę, jabłko i picie. Tutaj ma takie właśnie wejście, tak jak inne konie, oprócz ogierów. Tutaj jest Inka i Majorka. To jest córka, a to jest mama jej. Tutaj też to samo, to co ma Kolekta. Tu są właśnie imiona ich. Takie same wejście jak Kolekty. Tutaj jest myjka dla koni. To jest płyn Boonekamp. Tutaj jest woda. Tutaj są gąbki, tutaj jest ręcznik, a tutaj radyjko. Tu się wkłada konia, a tutaj może człowiek stać z wężem do wody. Okay. Tutaj się właśnie wchodzi do stajni dla ogierów. Tutaj właśnie stoi w wejściu pan Michał. Pan Michał stoi w wejściu. A pani szefowej jeszcze nie ma, bo pojechała po nowego konia. Tutaj jest Mustang, ogier andaluzyjski. Tutaj jest właśnie wejście. Tutaj będzie ogier Achała Tekińskiego. Tutaj jest wiadereczko. Tu są różne rzeczy do konia, do stajni. Tutaj są właśnie moja oferta mojej stadniny, a to jest oferta Krysmana, mojej stadniny tam, gdzie ja jeżdżę. Ośrodek jazdy konnej Krysman, Klub Jeździecki Arat. Tutaj jest właśnie ich Krysman. Mam też na ręce ich Krysmana. Tutaj zaprezentuję Wam moje. Ośrodek jazdy konnej Krysman, Klub oraz Klub Jeździecki Arat zaprasza miłośników koni. Koszt przejażdżki 1 godzina 40 zł. Nauka w woltyżerce 1 godzina 70 zł. Obozy konne tydzień 100 zł. Jazdy w terenie z trenerem do uzgodnienia, noclegi w kampingach, miłe zabawy z końmi, zawody konne, wyścigi dwukołówek, chrzest jeździecki, wycieczki w plener, ujeżdżanie, skoki, biegi przełajowe, jazdy bryczką 15 minut 10 zł, przejażdżki kucem szetlandzkim 7 okrążeń 5 zł, konie do sprzedania, klacz andaluzyjska 20 tysięcy złotych, ogier pinto 6 800 tysięcy złotych, klacz ze źrebakiem kuce szetlandzkie 1800 zł tysięcy, cena do uzgodnienia. Zapraszamy zainteresowanych, właściciel wraz z organizatorem. A tutaj jest właśnie Arata, prawdziwego Arata. Tutaj. Tutaj jest oferta ich. Nauka jazdy konnej, lonże, jazdy w grupie, wyjazdy do lasu, przejażdżki dla koni, obozy konne, treningi sportowe jeźdźców i koni, pensjonat dla koni, przejażdżki bryczką, kuliki, imprezy plenerowe, wycieczki szkolne i zielone szkoły. Bo właśnie jest ich. Serdecznie zapraszamy. Mnie właśnie pani Asia tam uczy, tutaj, właśnie w ośrodku jazdy konnej, w Krysmanie. Właśnie mnie uczy pani Asia. I będę jechać w wakacje. Wakacje w siodle będę miała obozy konne. Różne będę miała. Tutaj jest właśnie ten zestaw do bryczki albo dwukołówki. Tutaj się właśnie zapina na guzik. Tutaj jest do dwukołówki. Miałam dwukołówkę, ale mi się cała zniszczyła. Kółka mi się całe zniszczyły. Tutaj jest właśnie na to ten zestaw. Okej, to już jest chyba na tyle. A tam jeszcze jest wybieg dla ogierów. Taka piękna stajnia. I ten filmik przeznaczam dla mojej koleżanki Karoliny Forgiel. Pa, pozdrawiam ją, Natalia Lolo.